W czwartek o 20:00 zapraszamy na 90 minut ostrej piłkarskiej wymiany, czyli na specjalne wydanie siłowni poświęconej wyborom prezesa PZPN. Głos oddamy samym kandydatom, którzy przedstawią swoją wizję zmian w związku.
Po prostu naprawy Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Trzeba zrobić głęboką analizę sytuacji finansowej związku.
Głównym punktem mojego programu to przede wszystkim są zmiany.
Nigdy od piłki nie odejdę, to jest normalne.
Natomiast w piątek zapraszamy na specjalny dzień w całości poświęcony wyborom. Najnowsze informacje prezentowane będą w specjalnych, cogodzinnych Sport raportach. Podsumowanie wyborczego dnia w Sport Raporcie 24 o 22:00. O 23:00 głos oddamy telewidzom w Hyde Parku.